Cześć, tu Beata. Dziś mamy piątek, 26 listopada. Czas na minutę z tarotem. Tym razem Luśka w tle. Karta na dziś to Rycerz Pucharów. Energia Rycerza Pucharów jest taką energią poszukiwania, działania z poziomu intuicji troszeczkę, z poziomu odczuwania. I dlatego też często przy okazji tej karty mówi, że dziś należy szczególnie bardzo zabiegać o to, co jest naszą pasją, co jest bliskie naszemu sercu, bo w całym tym takim biegu, a rycerze to jest dynamiczna energia, w całym tym takim biegu możemy po prostu stracić, nawet nie tyle stracić serce do pasji, ale jakby zupełnie inne rzeczy nas będą zajmować, jakby zapomnimy o tej swojej pasji. Dlatego warto koncentrować się na tym, żeby o to zabiegać, żeby o to dbać. Oczywiście w wyzwaniu rycerz pucharów jest też taką energią troszeczkę wiary w sprawy nierealne. Ja to nazywam tak troszkę humorystycznie, takim połączeniem pomiędzy sercem i rozumem, tak? Żeby nie było tak, że w jedną stronę kieruje nas co innego, czyli ta logiczna strona, a w drugą stronę to, gdzie serce nas woła. Całe clue polega na tym, żeby to ładnie zrównoważyć. Wtedy naprawdę możemy działać z poziomów różnych, ale nie być takim Don Kichotem, tak? Który będzie tylko w mrzonki wierzył czy w ideologię. Dlatego warto o tym pamiętać, no bo w przeciwnym razie to będzie nas zżerała nadmierna ambicja na przykład, albo będziemy tacy melancholijni, tacy zbyt oderwani od rzeczywistości. Dlatego warto przyglądać się na tym i poszukiwać tych rozwiązań, żeby nie stracić z oczu tego, co jest dla nas ważne. Posługiwać się tutaj intuicją, czy działać intuicyjnie. Wówczas jest naprawdę o wiele łatwiej. My jesteśmy w talii Starchild Tarot, a ten rycerz wygląda właśnie tak. I to jest takie nadejście wspaniałych wiadomości w tej talii na przykład. To jest taki moment, w którym oczekujemy tych wiadomości. One mogą, albo zaproszenia na przykład, tak? Albo gdzieś skądś ono przybędzie do nas. Ale też na horyzoncie czekają nas nowe doświadczenia, tak? I właśnie te nowe doświadczenia, które często są nieznane, jakby przyzywają nas bardzo silnie, bardzo mocno. Nie zdajemy sobie wówczas sprawy, że albo nie mamy na to przestrzeni, albo nie mamy na to czasu, albo nie mamy na to miejsca, albo nie mamy na to zasobów, tak? Więc dlatego warto dokładnie się przyglądać temu. I te nowe doświadczenia, które owszem, mogą emocjonalnie nas rozbudzić, mogą nas kreatywnie rozbudzić, natomiast realizacja tego może być wyzwaniem, dlatego warto skoncentrować się na poszukiwaniu. Oczywiście, że tak, byleby to było zgodne z tym, co jest dobre dla nas, tak, zgodne z nami, żeby nie było to poszukiwanie dla kogoś, bo wówczas możemy naprawdę jakby zrozumieć czy zidentyfikować te kroki, które musimy wykonać, żeby tam dojść na przykład. To jest naprawdę bardzo istotne, bardzo ważne i bardzo pomaga w zrozumieniu tego, jak należy walczyć o swoją pasję na przykład, czyli o tym, o czym powiedziałam wcześniej. I ta tęsknota za czymś takim intensywnym, czyli na przykład wymianą emocji, wymianą myśli, no może być taka zbyt duża. A tu warto sobie zadać na przykład pytanie jest, skoro jesteśmy w żywiole wody i to jest rycerz pucharów, czy żywimy uczucia do kogoś, ja nie wiem, obecnego w naszym życiu, tak? W sensie, jakie to są uczucia, nazwać je czasami dobrze. Albo czy jesteśmy, jakby tak trochę z drugiej strony ugryźć temat, czy jesteśmy jakby gotowi ułożyć sobie ten plan działania tego projektu, żywioł wody czy puchary jakby często odnoszą się bardziej do uczuć niż do takiego merytorycznego czy praktycznego podejścia, a tutaj rzeczywiście warto podejść. W przeciwnym razie będziemy się rozbiegać, będzie nasza głowa gdzie indziej, nasze serce gdzie indziej i właściwie nie uda nam się tego ładnie połączyć. A tu całe właśnie to polega na tym, żeby otworzyć się na te możliwości, okej, ale żeby zrobić to też z jakimś sensem, z jakąś logiką. I to jest też wówczas ta walka o naszą, czy zabieganie o naszą pasję nie jest taką walką Don Kichota, tak? Czy Don Kichota, który tam pędził ku tym wiatrakom, myśląc, że to są straszne potwory. Dlatego warto przyglądać się temu, jak działamy i spróbować podejść do tego na zasadzie zrozumienia, tak? Przygotowania się na przykład. Wówczas będzie nam naprawdę o wiele łatwiej nie tylko zrozumieć, ale też przedsięwziąć jakieś działanie. Przypominam, że rycerz czy rycerze w tarocie to jest energia naprawdę dość dynamicznego działania. Tylko tu możemy bardzo szybko się zorientować, że zmierzamy w zupełnie przeciwnym kierunku niż zamierzaliśmy na początku. Dlatego warto na to zwrócić uwagę. Trzymajcie się, pa!